Cześć, a ja jestem w San Jose, w samym sercu Doliny Krzemowej, w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, w miejscu, w którym rodziły się i rodzą się największe technologie. I to tutaj odbywa się również największa na świecie konferencja poświęcona technologiom wizualnym, ekranom Display Week. I to tutaj swoje wielkie rozwiązanie prezentuje polska firma z Torunia, Noctiluca. Noctiluca to polska firma, która znalazła się w gronie tylko trzech podmiotów na całym świecie tworzących związki organiczne będące podstawą konstruowania ekranów OLED trzeciej i czwartej generacji. Przyjechałem tutaj, do Kalifornii, do San Jose, do samego serca Doliny Krzemowej, miejsca, w którym powstawały i powstają technologie, na najważniejszą na świecie konferencję poświęconą właśnie technologiom wizualnym, ekranom Display Week, żeby pokazać ten ważny dla nas wszystkich w Polsce projekt.
Do San Jose przyjechaliśmy z naszą najnowszą technologią, naszymi emiterami trzeciej i czwartej generacji, które będziemy umieszczać w środku ekranów OLEDowych. My opracowujemy swoją własną technologię i naszą technologię, o której myślimy, że niedługo jest w stanie zawojować cały rynek OLEDowy.
Jesteśmy na Display Weeku, dlatego że mamy możliwość bezpośrednio wreszcie po okresie pandemicznym spotkań z naszymi partnerami, więc w tej chwili mieliśmy okazję, żeby zorganizować spotkania i odbyć te spotkania z głównymi graczami w branży, czy to BOE, LG, Samsung, Apple, te wszystkie spotkania mieliśmy, czy to zarówno u nich w siedzibie, ale też i tutaj na Display Weeku. I ewidentnie jak tutaj jesteśmy, to widzimy, że zarówno najwięksi gracze, ci, którzy podążają za największymi graczami, oni wszyscy mają na swoich standach OLED, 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 OLED.
Technologia OLED ma się bardzo dobrze. Mało tego, też jest niezastąpialna dla wielu różnych zastosowań, takich jak na przykład składane telefony, elektronika drukowalna. Tego wszystkiego microLEDowo nie uda się uzyskać.
Obok mnie pierwszy na świecie ekran 8K 65-calowy wykorzystujący, uwaga, drukowany OLED. OLED cienki jak kartka papieru. Drukowanie takich OLEDów będzie możliwe właśnie dzięki rozwiązaniu Polaków, które tutaj Wam pokazujemy.
Jesteśmy jedną z trzech najważniejszych spółek na świecie, które tworzą emitery trzeciej i czwartej generacji. Bardzo innowacyjna technologia, która bardzo szybko zdobywa rynek i my chcemy być jednym z najważniejszych dostawców materiałów właśnie do elektroniki drukowanej, do ekranów drukowanych. Mamy w tym duże sukcesy, ponieważ jesteśmy w przeddzień wdrożenia pierwszego komercyjnego emitera TADF, który będzie używany w elektronice drukowanej. Nikt dotychczas nie zaprojektował i nie przeprowadził syntezy, testów i wdrożenia zielonego emitera do druku.
Niewątpliwie jest to miejsce, w którym trzeba być. Ta rzeczywistość powstaje w różnych miejscach, ale jest zbierana i tak jakby ogniskowana, myślę, że realnie tutaj faktycznie i jest to takim, powiedział, miejsce, w którym wszyscy, którzy tworzą te technologie, chcą być i każdy siebie w jakiś sposób ogląda. Ale nie jest już też tak, że to jest tylko i wyłącznie jedno miejsce, w którym te technologie powstają. W takich krajach jak Polska, Korea, Tajwan, Chiny, Stany Zjednoczone. No ale tu jest to miejsce, gdzie się wszyscy łączą.
Nasze emitery są testowane w LG, ale też bardzo wielu podobnych wielkich firmach, konglomeratach elektronicznych. Chcemy być jak Intel Inside, czyli żeby nasze materiały świeciły w każdym ekranie OLED na świecie.
Noctiluca at the heart of every OLED, czyli chcemy być w każdym możliwym stacku jako ten materiał, który odpowiada i tworzy dobrą jakość obrazu. Bez naszych materiałów, bez wysokiej jakości materiałów nie ma wysokiej jakości obrazu.